Dzień dobry, witam klasy szóste. Tym razem lekcja o naszych południowych sąsiadach, Czechach i Słowacji. Szybki tutaj wgląd w sytuację. Popatrzmy na stronę 138 w książce. Zobaczcie na dane. Powierzchnia, <clears throat> no, sporo mniejsza Czechów od Polaków. My mamy 313 tysięcy, tu mamy jakieś tam niecałe 80 tysięcy. Liczba ludności, no, w zaokrągleniu 10 milionów Czechów, nas jest 38 ponad milionów. Gęstość zaludnienia podobna, stolica Praga, język czeski, korona czeska i PKB dosyć wysokie, troszkę wyższe od nas. Przypominam, my mamy jakieś tam 16 może tysięcy, tu już będzie 20 tysięcy. Z kolei Słowacja, no jeszcze mniejsza, 50 tysięcy powierzchnia, 5 milionów ludzi, gęstość podobna do naszej, stolica Bratysława, język słowacki i Słowacy przyjęli walutę euro. PKB też ciut wyższe od naszego, ale na podobnym poziomie. Jeżeli popatrzymy sobie na mapy, no i zalecam, bo macie do wykonania na pewno na 100% zróbcie to ćwiczenie. Więc tu koniecznie, bo geografia, przypominam, to jest mapa, mapy są podstawą w geografii. Zawsze warto wiedzieć, gdzie co leży, zanim się zerknie do wujka Google'a, bo trzeba czasami coś pamiętać, nie? Stolicę na pewno, jakąś rzekę, to są nasi sąsiedzi, więc warto znać góry, najwyższe szczyty, bo to naprawdę jest blisko. Ok. Dalej króciutko o tych krajach. No, są to kraje, jak widzicie na mapie, są to kraje przeważająco wyżynno-górskie. Tak? Mamy tutaj z granicy z Polską pasmo Sudetów, najwyższy szczyt to jest Sneżka, nasza Śnieżka. W przypadku Słowacji to są oczywiście Karpaty i najwyższym szczytem jest, dla nich to będzie Gerlach, troszkę wyższy od naszego szczytu Rysy. I też przeważające tutaj góry bądź wyżyny. No, Słowacja ma potem troszkę niziny, ale to już są Węgry. Nizina to głównie na Węgrzech. Troszkę mają tej niziny, a Czesi mają no, troszkę tutaj jedynie w Dolinie Łaby, a tak to raczej same wyżyny i góry. Dobrze. Tutaj sobie przeczytajcie te skróciki, fajne są. Ten kraj podzielił się w 1993 roku, bo to było Czechosłowacja, przez cały długi czas była Czechosłowacja i w 93 się podzielili.
Dobrze, to może tyle wstępu. Turystyka. No tematem jest turystyka, tak? Atrakcje turystyczne Czech i Słowacji. No, turystyka to jest bardzo szeroki temat, będzie się powtarzać i w Polsce w siódmej klasie będzie o turystyce, będziemy dzielić ją właśnie na różne typy. I tu w książce mamy taki podział dosyć sensowny na to, co ta turystyka może nam oferować, jakie są rodzaje pod względem walorów przyrodniczych. Jeżeli dany kraj ma przeważające walory przyrodnicze nad kulturowymi, no to inna troszkę turystyka się rozwija, tak? Jeżeli na Słowacji dominuje właśnie turystyka aktywna, to znaczy taka, która oferuje zwiedzanie tych cudów natury. Słowacy mają piękne jaskinie, mają oczywiście Karpaty z pięknymi trasami turystycznymi, mają trasy rowerowe, no to są, wszystko to jest turystyka aktywna. Sporty zimowe można uprawiać wszędzie, te wyciągi, piękna infrastruktura rozwinięta. Tu przy okazji macie hasło, co to jest infrastruktura turystyczna. Tutaj mamy właśnie wszystkie te rzeczy, które potrzebne są turystyce aktywnej, ale nie tylko. Hotele, restauracje, wyciągi, właśnie baseny termalne, bo na Słowacji jest sporo wód termalnych, czyli takich gorących źródeł bijących z podziemi i te wody po prostu zasilają te baseny i cała sieć tam. Pewnie może ktoś z Was był w Liptowskim Mikulaszu bądź w Bešenovej. To są takie najbliżej nas baseny termalne na Słowacji. Także warto to pozwiedzać. Z kolei Czesi, no również piękne walory przyrodnicze, ale tutaj większość jest to tych walorów kulturowych, bo Czesi mają piękne zabytki, piękne miasta, no Słowacy oczywiście też, ale Czesi jednak są bardziej licznie odwiedzane niż Słowacja. No sama Praga, no Praga to jest perełka w koronie, piękne miasto. Tutaj mamy chociażby te Hradczany, to wzgórze, najstarsza część Pragi z katedrą Świętego Wita. To jest taki, u nich to jest jakby Wawel, jakby u nas Kraków był dalej stolicą, to oni tak mają to szczęście z Pragą. Chociaż tam pod praskim Krumlowem też jest dużo, dużo pięknych zabytków. Zresztą tutaj zobaczcie chyba na następnej stronie. O, tu jest ten czeski Krumlov. Piękne miasto, masę zabytków tutaj, no tak jak Kraków, coś w tym stylu. Warto by tam pojechać, odwiedzić. Zerknijmy może na takich parę zdjęć. No tu właśnie mamy Pragę, piękna nad Wełtawą, mosty, zabytki, no coś pięknego. Tu mamy taką największą bramę skalną w Parku Narodowym w czeskiej Szwajcarii, to jest tam w Rudawach na granicy z Niemcami blisko. Tu nasza Śnieżka z czeskiej strony widoczna.
Tutaj mamy Karlstein, to zameczków masę pięknych wszędzie i na Słowacji, i w Czechach. Takich zameczków górskich jest masę. No i tutaj Karlowe Wary, to jest taka, no, symbol takich uzdrowiska, takich sanatoria same, wody mineralne, wody termalne. No, u nas, blisko nas jest ten Jesenik, tam na granicy zaraz jak mijamy Głuchołazy, prawda, i potem jest blisko Jesenik, też jest taką, jak oni to mówią, teplice, czyli cieplice, no, czyli uzdrowisko, Karlowe Wary. No, czeskie knedliki to jest klasyka. Któż z was nie jadł? Mam nadzieję, że będąc w Czechach zamówiliście sobie taki huszkowy gulasz, jak oni tam huskowy gulasz i knedliki, do tego jakaś zupa czosnkowa czy inna. To jest klasyka. Dobrze. Słowacja z kolei <clears throat> to jest, no tu mamy Bratysławę, małe miasto, jak na warunki europejskie, półmilionowe miasto tylko, ale urokliwe, piękne. I tu mamy właśnie rzut na Gerlach, najwyższy szczyt w Tatrach. Tu mamy również ten słowacki raj, jest czeski, słowacki raj. Pełno takich pięknych tras, wąwozy, jaskinie. Właśnie tutaj jest taka jaskinia lodowa. To masę rzeczy jest wpisanych na listę UNESCO. Zamki oczywiście potężne, piękne. Słowacja miała sporo szczęścia w czasie II wojny. Nie była zniszczona. Zresztą Słowacy też kolaborowali z Hitlerem. Potem trochę się opamiętali i powstanie zrobili, ale i tak ocalało sporo zabytków. W Polsce niestety było wszystko zrujnowane. Orawska twierdza, no tutaj, no to na Orawie masa takich górskich zameczków nigdy nie zdobytych, no bo to ciężko w takich górach zdobyć zamek. O, tu mamy taką potrawę, bryndzlowe haluszki, czyli takie na bryndzy. Bryndza to jest taki z owczego mleka, ser i takie, no, takie paluszki jakby. <clears throat> Dobrze, to by były takie krótkie migawki z tych krajów. No i teraz tak, wy sobie tutaj zrobicie, zaraz wam dam w zeszycie taką notatkę. Tu macie mapę, na której sporo widać. To są właśnie te wszystkie elementy i tutaj mamy narciarstwo, tu mamy na liście UNESCO zabytek wpisany, tu jakieś zamki, jaskinie, wody termalne, czyli cieplice.
No, to są to nasz Jesenik, tu nie? My tu mieszkamy i tu mamy ten Jesenik. Na Słowacji również masę tego, parki narodowe. To będziecie w ćwiczeniach robić. No i teraz popatrzcie na rozwój turystyki. Na Słowacji to nie za bardzo, ale jest na stałym poziomie około 2 milionów turystów, a na Czesi cały czas pną się do góry, 10 milionów odwiedzających. Tu głównie Praga jest docelową. Kolejne obrazki. Tu właśnie mamy tą jaskinię lodową. Tam są dwie takie jaskinie, jedna Demianowska, druga Dobrzyńska. Tu też kościółki drewniane, również one są w Polsce na liście UNESCO wpisane. My mamy i cerkwie, i kościółki. Tu mamy ten Krumlov, tu mamy Adršpaskie ściany, skaly, Adršpaskie skaly, to one są tutaj blisko Karkonoskiego Parku, tam gdzie Góry Stołowe, blisko mamy do nich i naprawdę jak ktoś był w Górach Stołowych, to też pewnie do tego Adršpachu dojechał, naprawdę rewelacja. Tłumy, niestety tłumy turystów, więc trzeba trafić jakiś termin dobry. No, ścieżki rowerowe. I co tu mamy jeszcze? No, kolejne tutaj właśnie pałace, Legnica, tu mamy ten zamek Spiski blisko nas na Orawie. Jak ktoś będzie w Zakopanem, to można tam przeskoczyć. Lista UNESCO obejmuje sporo zabytków. <clears throat> Tu mamy zabytki UNESCO. No to UNESCO po prostu jest organizacja United Nations Education, Science, Culture Organization, tak? Czyli organizacja, która dba o zabytki, o naukę, o takie dziedzictwo kulturowe, nie? I tu mamy na przykład właśnie całe Pragę, ten Krumlov, masę różnych innych zabytków. W Polsce i takich jest 16 obiektów. Czesi, jak ktoś policzy, to no, też gdzieś więcej, czy tyle samo, no można by to policzyć. Dobrze, ale jakby ktoś chciał, to naprawdę tego tu jest masa. Na Słowacji z kolei, <clears throat> na Słowacji mamy również sporo, sporo takich obiektów. Tu mamy ten zamek Spiski właśnie. No, tutaj nie będziemy tego, te kościółki też w książce macie to zdjęcie. Kościoły drewniane Łuku Karpackiego i w Polsce one są. Tutaj jaskinie lodowe właśnie. No masę, masę pięknych rzeczy. Dobrze, to by było to, co tu jeszcze mamy. A, jaskinie same. Popatrzmy na te jaskinie. Jeszcze tu będzie też dosyć fajna strona, co warto zwiedzić na Słowacji, czy w Czechach, czy każdy kraj, tu wystarczy wpisać.
I tu mamy te jaskinie. No, w Polsce mamy tylko na jaskinię Niedźwiedzią, jaskinię Raj i koniec. I potem takie jakieś malutkie jaskinie. A <clears throat> no, w Tatrach jeszcze tam powiedzmy Mroźna, no, jest parę, ale w porównaniu do tych, które są na Słowacji, to są małe. Więc tu polecam pojechać na Słowację chociażby po to, żeby sobie te jaskinie pooglądać, jak ktoś lubi takie klimaty. Popatrzcie, no, wspaniałe. Dobrze. I co teraz? Teraz Wam polecam tak, zrobić tutaj ćwiczenia. <clears throat> To ćwiczenie musicie zrobić na pewno, klasyka. Najwyższy szczyt, to wszystko jest już mówiłem, poza tym jest też w książce. No i teraz to jest takie zadanie trochę może zamieszanie. To jest bajka, to nawet nie będę już, ale zadanie drugie. Tu mamy dwa przykłady miejscowości, w których są na przykład kąpieliska termalne. No to już Wam chyba mówiłem o tej, tutaj na tej mapce. Warto tą mapkę sobie przybliżyć, zobaczyć do legendy, kąpieliska termalne. No i szukamy. Tu nie ma nazwy, no to ten Jesenik można pisać, ale kto nie wie, to nie wie. Ale tu już mamy jakieś nazwy. Może o, na najbardziej ważne. Tu mamy o, Karlowe Wary, tam było na zdjęciu, uzdrowiska, a co ma być? Nie uzdrowiska, tylko kąpieliska termalne. Aha, termalne kąpieliska to są te, które na Słowacji tam zbudowali w tym Mikulaszu Liptowskim. Tylko co, jest tu jakaś nazwa? Tu są te dwa, ale nie ma nazwy. No to szukamy jakiejś nazwy, tak? Poprad. O, mamy w Popradzie na pewno. Tu aż dwa by były. Tu jeszcze nie ma nazwy. Bańska Szczawnica. O, jest. Dobra, mamy dwa, wystarczy. Obiekty wpisane na listy UNESCO. No to UNESCO jest, to są te gwiazdki, jak widzicie w legendzie, gdzie ta legenda? Tu, gwiazdki. I w książce oczywiście na zdjęciach i w tekście tam było, bo o, jeszcze mógłbym wam książkę pokazać. Czekajcie, tu jest specjalny akapit o skarby architektury. O, tu jest właśnie tutaj dziedzictwo światowego UNESCO. I tu są wymienione te obiekty. Teraz wystarczy je tylko znaleźć tutaj i tu chodzi Kutná Hora, Praga oczywiście, Brno, Ołomuniec, tam są takie pojedyncze oczywiście zabytki, nie całe miasta, ale dobrze, Lednice, o, tu macie tego sporo. Co tam jeszcze? Parki narodowe to są wyraźnie zielono zamalowane parki. W tych miejscach znajdują się ośrodki narciarskie, no to bajka. I można zwiedzać jaskinie w tych parkach, tak? To teraz szukamy parku, w którym są jaskinie. No to na Słowacji ich mamy. O, tu mamy pełno jaskiń. Jaki to będzie park? Powiększę bardziej.
No to tu mamy jedną nazwę, tak, tu mamy nazwę, tu jest ten najbardziej, to są te lodowe, jedna jest tu lodowa, jedna jest tu, więc Słowacki Kask Park Narodowy. Dobrze, to tyle, słuchajcie, to potem jest łatwo, kto będzie chciał, to zrobi też tutaj to i dla dociekliwych. Tu trzeba z internetu skorzystać, no ale co to dla was. Okej, no to tyle by było na dzisiaj, to do zobaczenia.